Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam nową, ulepszoną wersję popularnego mopa parowego VILEDA Steam Plus X X L. Jeśli nie znasz jeszcze tego mopa, to mopy parowe zapewniają higieniczną czystość przy użyciu samej wody. Do czyszczenia powierzchni nie potrzebujemy żadnych środków czyszczących i płynów. Wystarczy, że wlejemy do pojemnika wodę. Ten mop czyści przy użyciu pary, zabija bakterie bez użycia detergentów, zapewniając czystość i higienę w całym domu. Nagrzewa się w zaledwie piętnaście sekund i jest gotowy do pracy. Poprzednią wersję tego mopa mam już około trzech lat i do tej pory sprawdzała się bardzo dobrze. Kupując ten mop, w zestawie znajdziemy dwa wkłady z mikrofibry do wielokrotnego użytku, nakładkę do czyszczenia dywanów, pojemnik do uzupełnienia wody, czyli wszystko to samo, co otrzymywaliśmy w poprzedniej wersji. Waga urządzenia to dwa i trzy kilo, szerokość podstawy czterdzieści centymetrów, wysokość bez rączki po złożeniu siedemdziesiąt centymetrów, pojemność zbiornika to czterysta mililitrów, moc urządzenia to tysiąc pięćset pięćdziesiąt watów, a długość przewodu to siedem metrów. Mogę powiedzieć, że ta nowsza wersja jest zdecydowanie bardziej praktyczniejsza, zapewnia zdecydowanie większy komfort użytkowania. Zdecydowanie na plus jest to, że możemy zdemontować rączkę i zawiesić ją z tyłu mopa, a dzięki temu możemy go przechowywać nawet w szafie. Po złożeniu wymiary mopa to zaledwie siedemdziesiąt centymetrów wysokości. W poprzedniej wersji nie było takiej możliwości, a przez jego duże rozmiary mop musiał stać gdzieś tam na widoku, bo był za duży, żeby go gdzieś schować. Dodatkowym plusem jest okienko miernika wody. Możemy zobaczyć, czy woda jest w środku lub czy pojemnik wymaga uzupełnienia i ile tej wody trzeba dolać. Mop parowy posiada trzy tryby ustawienia pary: do parkietów, dywanów albo płytek. Mop nadaje się do każdego rodzaju podłóg nielakierowanych. Po tylu latach jestem bardzo zadowolona z zakupu. Mop jest lekki i wygodny w prowadzeniu, prosty w obsłudze, bardzo szybko i sprawnie myje się nim podłogę, jest cichy, ładnie czyści panele i płytki, nie pozostawiając smug, a podłoga bardzo szybko schnie. Bardzo dobrze usuwa zaschnięte plamy, a nawet potrafi sobie poradzić ze starymi naklejkami na podłodze. Ten mop jest godny polecenia, zwłaszcza jeśli w domu są dzieci czy zwierzęta. Pomoże wyczyścić i zdezynfekować podłogę, a dzięki temu, że mop czyści gorącą parą, nie potrzebujemy żadnych środków chemicznych. Mop jest idealnym rozwiązaniem również dla alergików, na przykład dla osób, którzy są uczuleni na roztocza. Mop zapewni posadzce czystość, a tym samym pomoże w wyciszczeniu objawów alergii.